14 trików kuchennych, które ułatwią Ci kuchenne podboje. Żeby w szybki sposób pokroić kiwi do sałatki, wystarczy wykorzystać trzepak do miksera. Trzeba wbić go w przepołowione kiwi i przekręcić w bok. Jeśli masz problem z otwarciem wina lub nie masz otwieracza, zapalniczka będzie w tym wypadku najlepszym wyborem. Podgrzewając szyjkę butelki, tworzy się ciśnienie i wypycha korek. Pokażę Ci sposób na czystą patelnię, bez konieczności, bez skutecznego szorowania jej po przypaleniu lub po prostu, kiedy nie chcesz za każdym razem myć jej po tłuszczu. Na patelnię nakładamy papier do pieczenia i na papier nalewamy olej. W taki sposób smażymy, a po smażeniu wystarczy podnieść papier za końcówki i patelnia jest czysta. Masz problem z kanapką, z której wypadają składniki? Wystarczy, że szynkę położysz tak, żeby połowa wystawała za kanapkę, następnie na środek dasz ser i pomidora. Zawiniesz wystające kawałki szynki na składniki, a na górę położysz drugą część kanapki. Takim sposobem możesz zajadać się ulubioną kanapką bez martwienia się o to, że składniki wypadną. Masz problem z krojeniem świeżego chleba, bo ten zgniata się i kromki wychodzą krzywe? Wystarczy, że odwrócisz go do góry nogami. Spód chleba nie jest tak kruchy, więc dzięki temu będzie łatwiej Ci po prostu go pokroić. Twój nóż z czasem przestał kroić tak jak na początku. Nie potrzebujesz specjalnych narzędzi do jego naostrzenia. Wystarczy kilka razy przejechać ostrzem po spodzie miski. Nóż będzie naostrzony, a Ty przestaniesz się denerwować. Kolejnym sposobem jest ostrzenie noża o jajko. Tak jak we wcześniejszym sposobie, wystarczy kilka razy przejechać ostrzem po jajku i gotowe. Czy za każdym razem, kiedy pieczesz, ciężko Ci włożyć papier do foremki? Mamy na to sposób. Obróć foremkę i papier połóż na jej spód. Następnie zarysuj kształty rogów. Ściągnij papier i wsadź do środka foremki. Nie masz pojęcia, jak znaleźć końcówkę folii spożywczej? Gumka recepturka Ci w tym pomoże. Załóż ją na kciuka i palca wskazującego i kilka razy przejedź nią po folii. Bez problemu znajdziesz jej końcówkę. Odklejający się papier z blaszki. Jeśli pochlapiesz blaszkę małą ilością wody, to papier do pieczenia bez problemu się do niej przyklei, a Ty będziesz mogła wrócić do pieczenia. Genialny sposób na otwarcie paczki chipsów na imprezie. Użyj nożyczek do nacięcia opakowania na środku paczki. Naderwany pasek pociągnij w taki sposób, aby stworzyć owal. Jest to idealny sposób na otwarcie paczki chipsów na imprezie. Jeśli masz problem z odkręceniem słoika, to wystarczy, że ubierzesz gumową rękawiczkę i bez problemu otworzysz mocno zakręcony słoik. Ciężko wsypać przyprawy tak, żeby nie wysypały się one na stół? Zwykła kartka papieru będzie do tego idealna. Wystarczy zwinąć ją w rulon i wsadzić do pojemnika.
Takim sposobem nigdy więcej nie wysypiesz przypraw.